We all live in a Pokemon world. I wanna be the greatest master of them all. We all live in a Pokemon world.
Witajcie na kanale Freaky Pokemon World, na którym podejmujemy się różnych pokemonowych wyzwań. Poprzednie wyzwanie polegające na przejściu Pokemon Fire Red przy pomocy jednego P J'a okazało się być całkiem proste. Największym problemem była walka z czempionem, ale Double Team zrobił nam robotę. Dzisiaj zadajmy sobie pytanie, czy Pokemon Crystal można przejść, korzystając z tylko jednego robaczka Spinaraczka. Sprawdźmy, co na temat tego Pokemona mówi Bulbapedia. Statystyki Spinaraka wyglądają następująco. Najbardziej wyróżnia się atak, a najsłabiej wygląda speed, więc może być ciężko z Pokemonami, które nas będą niszczyły na hita. Jest on podatny na Pokemony latające, kamienne, ogniste oraz psychiczne, natomiast walczące, trujące, robacze i trawiaste są na niego nieefektywne. Z ciekawszych ciosów, których może się on nauczyć, są W T F, Psychic na levelu pięćdziesiątym trzecim? Poza tym Nightshade, który zabiera tyle samo H P, ile wynosi poziom naszego Pokemona, Toxic, Sludge Bomb, Giga Drain. W zasadzie jest trochę ciekawych ruchów. Ustalmy jeszcze tylko szybko zasady i zaczynamy. Mogę używać tylko jednego Spinaraka w walce przez całą grę. Innych Pokemonów mogę używać tylko do H M-ów. Nie używam cheatów, bo wyzwanie to wyzwanie. Nie używam żadnych przedmiotów podczas walki. Jedyne, jakie mogą być użyte, to te trzymane przez Pokemona. Tak jak ostatnio piszę ten scenariusz przed rozpoczęciem wyzwania, jest to swoją drogą wasza propozycja, a dokładniej Jakuba Rzeżuły, który napisał:
Ja proponuję przejść Krystala Spinarakiem. To dopiero wyzwanie. Pamiętajmy, że w Krystalu jeszcze jest Kanto, czyli w sumie szesnastu liderów. I walka z mega silnym Redem na koniec.
Tak więc zobaczymy. Najbardziej obawiam się pojedynku z Redem oczywiście, ale boję się też Blaine'a, bo ostatnio napsuł mi sporo krwi. Zaczynajmy! W randomizerze Spinaraka ustawiłem tym razem w miejscu Chikority, żeby jak najbardziej utrudnić sobie wyzwanie i żeby rywal wziął Cyndaquila. Tym samym będzie miał nade mną przewagę. Spinaraka nazwałem Brzydal, bo nienawidzę robali, obrzydliwe są. W drugiej generacji nie było jeszcze wprowadzonych natury ani abilitki Pokemona, więc mamy bazowe statystyki. Po odebraniu tajemniczego jaja i wbiciu dwóch leveli stoczyłem pierwszy pojedynek z rywalem. Jego Cyndaquil nie zna jeszcze na szczęście żadnego ognistego ruchu, ale Poison Sting bardzo długo nie chciał go zatruć i ostatecznie wygrywamy ledwo ledwo, z trzema punktami życia na koncie. Rywala nazwałem Ryc, bo jest piosenka Rudy, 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 Ryc, a on jest Rudy. Następnie udajemy się do Bellsprout Tower i idzie nam tam całkiem gładko, mimo że nie mamy ogromnej różnicy leveli z przeciwnikami. Sądziłem, że z Falknerem pójdzie równie łatwo, ale okazało się, że niszczy nas już pierwszy gość w gymie swoim Spearowem. Jego pek jest super efektywny i zabiera około jednej trzeciej życia. Dotrenowałem do levelu szesnastego i wtedy Spearow był już niegroźny. Kolejny gość miał dwa P J, które prawdopodobnie nie znały Gusta, bo uderzały cały czas taklem, więc również nie były zagrożeniem. Przyszedł czas na Falknera, którego P G nic nam nie robi, ale Pidgeotto mimo siedmiu leveli różnicy bije nas Gustem całkiem mocno. Poison Sting go zatruwa i też robi niezłe obrażenia, ale jesteśmy wolniejsi i przegrywamy, zostawiając kilka H P przeciwnikowi. Na levelu siedemnastym w zasadzie było gorzej niż na szesnastym, bo Poison Sting nie zatruł Pidgeotto. Co prawda Spinarak nauczył się Nightshade'a, Ale do tego gymu był to ruch nieprzydatny, bo nie działa na Pokemony normalne. Spróbowałem tak jeszcze dwa razy i nic z tego. Z kolei na osiemnastym, ku mojemu zaskoczeniu, poszło tak łatwo, że zostało nam jeszcze dwadzieścia dwa H P. Także pierwszy lider pokonany. Następnie udałem się do kolejnego miasta, przechodząc przez Union Cave. Kamienne Pokemony byłyby wyzwaniem, ale Nightshade robił mega robotę, zabierając przeciwnikom po dziewiętnaście H P. Czyli tyle, ile wynosił nasz level. Robaczy lider Baxi nie miał z Brzydalem najmniejszych szans. O Metapodzie i Kakunie nawet nie chcę wspominać,
Szkoda szczepić ryja, naprawdę.
ale ku mojemu zaskoczeniu Scyther zabierał nam po zaledwie kilka H P. Natomiast Nightshade cały czas działał świetnie. Czas na rywala. Jego Gastly zabrał nam tylko siedem punktów życia, ale do walki wszedł Quilava. Był oczywiście szybszy, jego Ember zabrał nam prawie połowę H P, a Nightshade niestety połowy nie zabrał, przez co przegrywamy, a Quilava zostaje z jednym H P. Podczas próby jeden level wyżej wydarzyła się ciekawa rzecz, bo rywal na początku walki zmienił Gastly'ego na Quilawę, a temu Nightshade zabiera idealnie połowę życia i pada na dwa hity. Gastly i Zubat to już nie jest problem. W lesie dostałem Cut i złapałem Odisha, żeby go nauczyć tego ruchu. Po pokonaniu wszystkich rywali w drodze do Goldenrod City udałem się do Whitney, żeby zdobyć trzecią odznakę. Wstyd się przyznać, ale dziewczyna w sali pokonała mnie żałosnym miałem, bo na farcie uderzyła mnie dwoma krytycznymi slashami. Uznaję to za wypadek przy pracy, ale w drugiej generacji każda porażka jest bardzo bolesna, bo tracimy połowę pieniędzy. Pierwsza walka z Whitney, co od razu wam mówi, że będzie ich dużo <laughs> więcej, była tragiczna. Clefairy była na spokojnie do pokonania, ale Miltank to już dużo większe wyzwanie. Nie zabrałem mu nawet jednego H P. Stomp mnie sflinczował, a super efektywny rollout dokończył Spinaraka. Druga próba zaczęła się dobrze, bo Poison Sting od razu zatruł Miltanka. Jego pierwszy rollout nie trafił, ale kolejne trzy już tak i niestety znów przegrywamy. Postanowiłem trochę potrenować i do kolejnej próby podszedłem na levelu trzydziestym. Oczywiście jestem głupi i zapomniałem się wyleczyć po treningu, dzięki czemu miałem zero P P na Poison Stingu i Leech Life. Zostało mi uderzać Fury Swipesami i byłem zaskoczony, bo naprawdę robiło to dobry damage. Niestety dwa razy z rzędu nie trafiłem, przez co nie udało się pokonać Miltanka. Gdyby nie to, mielibyśmy już trzecią odznakę, ale niestety trzeba było próbować dalej. Kolejna próba była już taka bliska. Stwierdziłem, że nie ma sensu próbować go zatruwać, tylko od razu uderzać Fury Swipesami. Pierwsze zabrały mu około jednej czwartej życia. Jego pierwszy rollout robi niewiele, ale kolejny już dużo więcej. Na szczęście trzeci nie trafia, a Fury Swipes uderza trzy razy i zostawia Miltankowi czerwone H P. Byłem przekonany, że w następnej turze go pokonam, dlatego użyłem Leech Life, a tutaj nagle
Milk drink.
kolejne Fury Swipesy i znów czerwone życie, a jego rollouty nas wykańczają. Miałem już serdecznie dość tej cholernej Whitney, a końca tych prób nie było widać. Wiedziałem, że mogę ją pokonać na levelu trzydziestym i nie chciałem sobie ułatwiać życia expieniem. Następna próba zaczęła się wyśmienicie. Pięciokrotny Fury Swipes i w tym dwa krytyki. Zabraliśmy ponad połowę życia, ale potem nie trafiamy trzy razy z rzędu. Będąc z wami szczerym, podobnych sytuacji i prób było jeszcze z dziesięć.
Aż w końcu się udało. Walka rozpoczęła się bardzo źle, bo problemy pojawiły się już przy Clefairy. Używamy Fury Swipes, który zabrał ponad połowę życia. Metronome Clefairy to Swagger, który wzmocnił nam atak, ale również oszołomił. Oczywiście uderzamy samych siebie, zabierając prawie połowę H P. Leech Life przywrócił mi trochę życia, co okazało się później kluczowe. Do walki wchodzi Miltank, którego pierwszy rollout nie robi nam wiele, ale następny będzie już potężny. Trafiamy Fury Swipesami pięciokrotnie i zostawiamy czerwony pasek życia. Przypominam, że mamy zwiększony atak Swaggerem i tylko dzięki temu robimy aż tyle. Kolejny rollout trafia, ale zostawia nam cztery H P. I to jest ten kluczowy moment, o którym wspominałem przy użyciu Leech Life'a. I na koniec dokończamy sprawę Fury Swipesem. Nareszcie Whitney pokonana. Czy wy też zawsze mieliście problem z tym cholernym Miltankiem podczas grania w Crystal? Dajcie znać w komentarzu. Po opuszczeniu Goldenrod zmierzamy do Ecruteak City. Tam pokonujemy bez problemu Kimono Girls i udajemy się na kolejną walkę z rywalem. Niestety Rudy Ryc zaskoczył nas takim combo, jakiego w życiu bym się nie spodziewał. Rozpoczął Hunterem, który użył Curse, przez co ranimy się co turę. A potem na dodatek poparzył nas swoją Quilawą. Nie było szans tego wygrać. Następna próba była genialna. Wykończyliśmy Quilawę tylko Fury Swipesami, ale przy Zubacie uderzyliśmy tylko dwa razy i Curse nas wykańcza. Kolejnym razem, mając jeden H P, znów uderzamy Zubata tylko dwa razy i padamy. Następnym razem nie trafiamy Zubata Fury Swipesami. Miałem wrażenie, że gra robi wszystko, żebym rozwalił komputer. Naprawdę. Dotrenowałem Spinaraka do levelu trzydziestego dziewiątego i dzięki temu byliśmy szybsi od Quilawy, ale tym razem wszystko popsuł Magnemite swoim Supersonikiem. Stwierdziłem, że wbiję czterdziesty poziom i wtedy spróbuję. Myślałem, że szlak mnie trafi. Tym razem krytyczny Ember Quilawy, a Magnemite'owi cały czas zostaje kilka H P od Nightshade'a. Po tych wszystkich próbach w końcu się udało, ale tylko dzięki temu, że byliśmy szybsi od Huntera, a ten zamiast Curse użył jako pierwszego Licka. Wtedy już wiedziałem, że ta walka jest wygrana, bo nie tracimy dwadzieścia cztery H P co turę. Mam wrażenie, że to wyzwanie jest dużo trudniejsze od wyzwania z P J-em. Miałem już co najmniej trzy sytuacje, w których nie mogłem wygrać. Mam nadzieję, że najgorsze już za mną, ale coś mi się wydaje, że sam siebie oszukuję, bo nie jestem jeszcze w połowie gry. Następnym wyzwaniem był Morty i znów obawiałem się tego cholernego Curse'a. Jak się okazało, niepotrzebnie, bo tak naprawdę powinienem się obawiać Hypnosis Dream Eatera od Gengara, który był ode mnie szybszy i dosłownie zjadł mnie na kolację.
Hypnosis i Dream Eatera od Gengara.
Stwierdziłem, że opcją, żeby z nim wygrać, to po pierwsze być od niego szybszym, po drugie musiałby nie trafić Hypnosis. Wybrałem się więc na trening, ale przy farmie Miltanków znalazłem drzewko, na którym rosła jagódka, która budzi Pokemona ze snu. Narodziła mi się więc nowa myśl, żeby z niej skorzystać. Pierwszy Gastly pada na dwa hity, ale zdążył użyć Curse'a, więc już się trochę obawiałem. Kolejny był Hunter, który na szczęście nie trafił Hypnosis i padł po dwóch Nightshade'ach. Do walki wszedł Gengar, był od nas szybszy, uśpił nas, Ale jagódka zadziałała. Kolejny Hypnosis natomiast nie trafia i Gengar również pada na dwa hity. Myślałem, że to już koniec, ale został jeszcze jeden Hunter. Curse cały czas nas ranił, ale na szczęście przeciwnik użył tylko Spite'a i dzięki temu pokonujemy Mortiego, zdobywając tym samym czwartą już odznakę. Następnie udałem się do Olivine City, odebrałem Strand i chciałem popłynąć do Cianwood City. Okazało się jednak, że nie mam żadnego wodnego Pokemona. Wróciłem się na drogę trzydziestą, żeby złapać tam Poliwaga, ale nie mogłem go znaleźć, a szukałem z dwadzieścia minut. Ostatecznie wróciłem się aż do Azalea Town i złapałem Slowpoka w Slowpoke Well. Nauczyłem go surfa i popłynąłem do Cianwood. Stoczyłem tam walkę z Usinem, nastraszył mnie trochę Cursem i Rolloutem, ale ostatecznie wygrywamy z połową życia na koncie. Kolejne kroki kierujemy do gym leadera Chucka. Jego dwa Pokemony, Primeape i Poliwrath, nie były w stanie mi nic zrobić. Po odniesieniu Jasmine lekarstwa dla Amparosa poszedłem z nią zawalczyć o szóstą odznakę i zdecydowanie nie był to dobry pomysł. Magnemite na dzień dobry nas sparaliżował i zadał obrażenia Thunderboltem, a Steelix dokończył robotę. Stwierdziłem, że wrócę kilka leveli później, żeby Magnemite padł na hita od Nightshade'a. W międzyczasie wykonałem quest z Lance'em i wygnałem zespół R z Mahogany Town. Tym samym uzyskałem pięćdziesiąty trzeci level i podjąłem się ponownie walki z Jasmine. Na levelu pięćdziesiątym trzecim mój Spinarak nauczył się Psychic zamiast Poison Stinga. Ma on dużo słabszy specjalny atak, ale stwierdziłem, że jest na tyle mocny, że się to opłaci. Niestety Jasmine dalej była za mocna. Brakowało mi jeszcze kilka leveli, żeby Magnemite padł na hita. Podjąłem się więc najpierw Price'a i się opłaciło, bo wygrałem z nim bez żadnego problemu. Na levelu pięćdziesiątym szóstym wróciłem do Jasminy. Magnemite na szczęście mnie nie sparaliżował, tylko oszołomił, a Spinarak nic sobie z tego oszołomienia nie zrobił, tylko w każdej turze atakował. Steelix nie trafił Iron Tailem i padł od dwóch Nightshade'ów. Ostatni Magnemite mnie sparaliżował, ale nie miał już żadnych szans, żeby wygrać z moim brzydalem. Pozostała nam do zdobycia ostatnia odznaka, ale najpierw trzeba się jeszcze zająć Radio Tower i zespołem R. Podczas wykonywania tego zadania czekała nas jeszcze walka z rywalem, która okazała się być bardzo łatwa. Na początek Golbat pada na hita od Psychica. Quilava i Magnemite padają na dwa hity, Hunter ginie od Psychica, a Sneaselowi, który ma typ ciemność, robaczy Leech Life zabiera prawie całe życie. Rudy Ryc pokonany bez problemu. Czas na ostatnią salę. Pokonując przeciwników przed liderką byłem dobrej myśli, bo Psychic robił im naprawdę spore obrażenia. Niestety Claire podczas pierwszej walki dała mi popalić. Walkę wygrał jej Thunder Wave, którym na samym początku sparaliżowała Spinaraka i mogła go potem na spokojnie powoli obijać. Nie dość, że byliśmy wolniejsi, to jeszcze czasami w ogóle nie atakowaliśmy. Kolejna próba i niestety znów to samo. Kiedy do walki weszła Kingdra, mieliśmy jeszcze około jednej czwartej życia, ale jej surf był na tyle mocny, że niestety nas wykończył. Zdecydowałem się na nauczenie mojego Spinaraka Hidden Powera. Przede wszystkim byłem ciekaw, jaki typ ruchu trafię. Okazało się, że był on super efektywny na Pokemony kamienne, a nie efektywny na wodne, co sugeruje tylko jedną możliwość, Czyli Hidden Power Steel. Byłem bardzo zadowolony, bo to niezła przewaga nad Pokemonami kamiennymi. Kolejna próba pokonania Claire była jeszcze bliższa, ale dalej brakowało sporo. Zdecydowałem się dać Spinarakowi jagódkę, która wyleczy go z paraliżu. Wiedziałem, że może to nie wystarczyć, ale warto było spróbować. Była to piękna próba. Jagódka zadziałała, potem Thunderwave nie zadziałał. Kiedy weszła Kingdra, mieliśmy prawie pełny pasek życia, ale oczywiście musiały wejść dwa paraliże z rzędu i trzeba było próbować dalej. Wróciłem na levelu sześćdziesiątym dziewiątym, <laughs> hehe. I było to niewiarygodnie calculated. Hidden Power zabierał bardzo dużo życia Dragonairom, ale niestety nie padły na hita. Liczyłem na kryta, ale oczywiście to ja zostałem skrytowany przez trzeciego w kolejności smoka. Do walki z Kingdrą podeszliśmy mniej więcej z połową H P. Uderzamy Nightshade'em, zabierając dużo życia i brakuje nam ostatniego uderzenia. Kingdra zabiera nam surfem dokładnie pięćdziesiąt H P, a nam zostaje pięćdziesiąt trzy. Kolejny surf trafia nas za pięćdziesiąt dwa, zostaje nam jeden H P plus paraliż, który jednak tym razem nie zadziałał i wykańczamy Claire Nightshade'em. Ależ to były emocje! Okej, mamy osiem odznak, więc czas na ligę. Oczywiście w drodze czeka nas jeszcze walka z rywalem. Rydz zaczyna Sneaselem, który leży od jednego Leech Life'a. Golbat pada od Psychica, Typhlo... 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 Typhlosion... Typhlosion... Kurwa. Typhlosion, o. Typhlosion zabiera nam jedną czwartą życia i umiera. Magneton nas paraliżuje i uderza Thundershockiem. Haunter i Kadabra padają od jednego uderzenia, więc rudy, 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 ryc, bardzo łatwo. Zdecydowanie mam całkiem sporą różnicę leveli między przeciwnikami, ale nie zapominajmy, że to praktycznie dopiero połowa gry. Czeka nas przecież jeszcze cały region Kanto plus walka z Redem. Okej, no to zaczynamy walki w lidze Johto z następującymi statystykami. Level siedemdziesiąty trzeci, atak sto czterdzieści sześć, obrona sto siedem, specdef i spec atak dziewięćdziesiąt dziewięć, szybkość dziewięćdziesiąt jeden. Ruchy to Psychic, Nightshade, Leech Life i Hidden Power Steel. Do dzieła! Pierwszy członek Elite Four, Will, który posiada Pokemony psychiczne, poszedł całkiem gładko dzięki ruchowi Leech Life. Pierwsze dwa Xatu rezystowały ten ruch, ale Hidden Power Steel robił robotę. Po ich pokonaniu zostało mi tylko sześćdziesiąt punktów życia i do walki weszła Jynx, która nie miała nic do powiedzenia. Podobnie Exeggutor i dzięki wyssaniu ich z życia, dosłownie, mieliśmy prawie pełne H P. Ostatni był Slowbro, który zaczął się setupować, nie uderzył mnie ani razu, a my kończymy tę walkę z pełnym paskiem życia. Następny trener to Koga i jego Pokemony trujące. Nie obawiałem się ich, bo wiedziałem, że mam Psychic i jak widzicie słusznie, bo nie straciłem ani jednego punktu życia podczas tej walki. Kolejne wyzwanie to Bruno i Pokemony walczące. Znów wiedziałem, że mam ogromną przewagę i wszystkie jego Pokemony zdjąłem na hita. Było to przerażające, jak potężny jest mój Spinarak i jak łatwo idzie mi liga. Na szczęście, albo nieszczęście, Honor Elite Four obroniła Karen z Pokemonami typu Ciemność. Jej Umbreon oszołomił Brzydala i pokonałem go, mając tylko sześćdziesiąt jeden H P. A następny do walki wszedł ognisty Houndoom, który był szybszy i wykończył mnie miotaczem ognia. Miałem nadzieję, że pofarciło się Karen i tego Umbreona można zdjąć bez większych problemów. Spróbowałem raz jeszcze. Tym razem użyłem Nightshade'a, który zabrał ponad połowę życia, a Umbreon nie trafił Sand Attackiem, dzięki czemu pokonujemy go bez żadnych strat. Poprzednio Houndoom był szybszy od Spinaraka, dlatego dałem mu Quick Claw, który zadziałał i wyprzedzamy przeciwnika, a Flamethrower zostawia nam osiemdziesiąt trzy H P. Wchodzi Vileplume, któremu Leech Life nie robi zbyt wiele, on na szczęście nie trafia Stun Sporem i rozwalamy go Psychiciem. Gengar jest oczywiście szybszy, ale używa tylko Licka, który nic nam nie robi, a na dodatek nie paraliżuje. Psychic natomiast go niszczy. Ostatni Pokemon to Murkrow, który pada od dwóch Leech Life'ów. Pozostaje czempion Lance ze swoimi smoczkami. Obawiałem się tej walki i bardzo słusznie. Jak zawsze zaczyna on Gyaradosem, który okazał się być niegroźny, bo używa tylko Rain Dance'a. Psychic zabiera mniej niż połowę, ale obniża specdefa i kolejny już go rozwala. Kolejny jest Aerodactyl, czyli jeden z najszybszych Pokemonów w grze. Uderza jako pierwszy i trafia Rock Slide'em, ale Hidden Power Steel niszczy go na hita. Od Charizarda jesteśmy już szybsi, a jego Flamethrower ma słabszą moc przez to, że nadal pada deszcz i przeżywamy jego ruch. Ginie on od dwóch uderzeń i do walki wchodzi Dragonite. Używa Fire Blasta i arrivederci. Podczas próby numer milion na levelu osiemdziesiątym pierwszym Gyarados znów używa Rain Dance'a. Aerodactyl nie trafia Rock Slide'em. Charizard robi niewiele Flamethrowerem. Fire Blast Dragonite'a również nas nie zabija, bo dalej pada deszcz. Do walki wchodzi kolejny Dragonite, ale nieco słabszy, bo na levelu czterdziestym siódmym i nas paraliżuje. Jesteśmy wolniejsi, przeżywamy jego Hyper Beam i go rozwalamy, ale pozostaje jeszcze jeden Dragonite, który nas niszczy Blizzardem. Plan był prosty. Zrobić wszystko tak samo, ale dać Spinarakowi jagódkę leczącą z paraliżu. I tak po walce z Charizardem mieliśmy połowę H P. Zaznaczę tylko, że ta próba była już na levelu osiemdziesiątym szóstym. Kiedy Lance wysłał Dragonite'a, ten pierwszy raz nie użył Fire Blasta, lecz Outrage. Mieliśmy na koncie siedemdziesiąt H P przed kolejnym Dragonite'em. Ten oczywiście nas sparaliżował, ale zadziałała jagódka. Ostatni Dragonite również chciał nas sparaliżować, ale nie trafił i dzięki temu po x próbach wygrywamy z Lance'em i jesteśmy czempionem Ligi Johto, używając tylko jednego Spinaraka. Naprawdę chciałbym, żeby to był koniec, ale niestety nie. W Pokemon Crystal, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy do przejścia jeszcze cały region Kanto i postanowiłem podjąć się tego wyzwania. W zasadzie pokonanie wszystkich liderów sal było bardzo proste, jak właśnie widzicie w przyspieszonym tempie.
L T Search, Sabrina, Erika, Misty, Blaine, Brock i... Kto to jest Jenny? W każdym razie była za Kogę. Wszyscy zostali w zasadzie sweepnięci przez mojego potężnego brzydala. Swoją drogą walki z Jenny nie nagrałem, bo nie wiedziałem, że to liderka. Ale wszystkie jej poki padły na hita i dostaliśmy od niej Toxic, co warto zapamiętać. W tej wersji zamiast Giovanniego w Viridian City liderem sali jest Blue. I niestety pierwsza próba walki z nim zakończyła się niepowodzeniem. Jako pierwszy Pidgeot, który użył Mirror Move i uderzył mnie Psychiciem, tak jak ja jego. Rhydon niestety nie padł od jednego Hidden Power Steel i jego Rock Slide zrobił bardzo dużo. Blue wysłał Arcanine'a, a ja zrobiłem Misclick i uderzyłem H P Steel. Flamethrower mnie wykończył i pierwsza próba nieudana. Byłem przekonany, że będę się bardzo męczył w tej walce, ale druga próba pokazała co innego. Tym razem na Pidgeocie użyłem H P Steel, dzięki czemu jego Mirror Move zabrał mi tylko dziesięć H P. Rhydon zamiast Rock Slide'a użył Sandstorm, który mam wrażenie w tej generacji zabiera bardzo dużo życia. Tak czy siak, do walki z Arcanine'em stanęliśmy z bardzo dużą ilością H P i uderzamy go krytycznym Psychiciem, dzięki czemu nie obrywamy od ognistego ruchu. Następny jest Alakazam i stwierdziłem, że idealnie się składa, bo Leech Life przywróci nam życie, a Alakazam padnie na hita. Tak też się stało, ale okazało się, że jest gnojek szybszy i prawie zdjął nas Psychiciem. Zostały mu już tylko dwa Pokemony, z czego pierwszy to Gyarados. Sandstorm robił mi ogromne obrażenia, a mój Psychic był niewystarczający. Na szczęście Blue nie trafił hydropompą i do ostatniej walki podchodzimy z pięćdziesięcioma ośmioma punktami zdrowia, a Pokemon przeciwnika to Exeggutor, który jest czterokrotnie podatny na Leech Life i nie ma szans przeżyć tego ataku. Po pokonaniu Blue pozostaje nam ostatnie, najtrudniejsze zadanie podczas tego odcinka. Walka z Redem. Jako pierwszy Pikachu, który przeżywa nasze ataki, ale ostatecznie nie trafia Thunderem i nadal mamy full H P. Problem w tym, że kolejny jest Snorlax, któremu nie robimy absolutnie nic. Mój jedyny pomysł na pokonanie go to dotrenowanie Brzydala do setnego poziomu i nauczenie go Toxic i Swaggera, który zwiększy Snorlaxowi atak i oszołomi tak, żeby mógł się sam uderzyć. Po kilku próbach odkryłem najlepszą kombinację tych ruchów i zadziałało. Najpierw Toxic, potem Hidden Power, żeby raz mnie uderzył, ale jeszcze bez zwiększonego ataku. Następnie Swagger, on uderza się sam, Toxic robi już sporo i wszystko dokańczamy Hidden Powerem. Dobry plan, nie? Venusaur padł od jednego Psychica i do walki wszedł on. Charizard na siedemdziesiątym siódmym levelu. Szybszy od Brzydala, z potężnym miotaczem ognia. Nie mogłem nic zrobić. Mój kolejny pomysł to było danie Spinarakowi Quick Claw i za którymś razem zadziałało, ale niestety nie powaliłby go nawet kryt. Zostały mi dwie opcje. Użycie Swagger w momencie, kiedy zadziała Quick Claw Oraz użycie Double Team, który świetnie się sprawdził w przypadku ostatniego wyzwania z P J-em. Jak ktoś nie widział tego filmu, to link do niego wyświetla się wam właśnie w kartach w prawym górnym rogu. Tak więc nauczyłem mojego brzydala Double Team i stwierdziłem, że postaram się jakoś połączyć te dwie taktyki. Pikachu na szczęście nie trafił nas Thunderem, więc walkę ze Snorlaxem rozpoczynamy z full H P. Używam Toxika, a on Amnezji. Następnie Double Team, a Grubas nie trafia nas Body Slamem, więc wszystko układało się świetnie. Następny Double Team i tym razem Body Slam uderza i paraliżuje Spinaraka. Wiedziałem, że jest to już raczej przegrana walka, ale stwierdziłem, że spróbuję. Użyłem jeszcze dwóch Double Teamów, on raz trafił mnie Body Slamem, a kiedy zostało mu czerwone życie, użył Resta. Kiedy spał, użyłem Swagger, aby był oszołomiony, a kiedy się wybudził, kolejny raz Toxic. Oszołomienie trzymało go dosyć długo i w końcu sam się wykończył. Do walki wszedł Venusaur, który padł od dwóch Psychików. Kolejny był Charizard, który nie trafił trzykrotnie miotaczem ognia i wykończyły go trzy Psychiki. Mieliśmy zatem rekord, mimo paraliżu. Następny Espeon, którego zatruwamy i oszołamiamy, ale niestety trafia nas mimo pięciu double teamów i po raz miliardowy przegrywamy tę walkę. Mimo wszystko czułem, że z double teamem można pokonać Reda, więc nie poddawałem się i podczas pierdyliardowej próby w końcu się udało. Pikachu padł na hita dzięki krytycznemu Psychicowi. Snorlaxa zatruwamy, używamy dwukrotnie double teama, z czego on trafia nas raz body slamem, ale nie paraliżuje. Następnie Swagger i mimo ranienia się i Toxika zostaje mu czerwony pasek życia i używa rest. Podczas drzemki trafia nas jeszcze Snorem i Spinarak ma trochę mniej niż połowę życia. Kolejny double team i Swagger. Kiedy Snorlax się budzi, uderza się potężnie. Zatruwamy go, uderza się po raz kolejny. Zostaje mu czerwony pasek życia i chcąc uniknąć kolejnego resta, używam Psychica, ale to nie wystarcza, bo zostaje mu z jeden H P. Na szczęście resta nie użył, tylko dwukrotnie nie trafił body slamem i trucizna go wykończyła. Venusaur. Używamy Psychica, on natomiast ma zamiar użyć Solar Beam. Stwierdziłem, że użyję ostatniego Double Teama, żeby mieć maksymalnie zwiększoną unikliwość przed walką z Charizardem. Trawiasty starter nie trafił Solar Beamem i zginął od kolejnego Psychica. Charizarda najpierw oszołamiamy Swaggerem, on nie trafia Flamethrowerem, obrywa Psychikiem, rani się oszołomieniem i ginie od kolejnego Psychica. Z ognistym poszło więc mega łatwo. Czas na Espeona, który rozgromił mnie poprzednim razem. Również Swagger na początek. On nie trafia Psychikiem. Potem Toxic, a on znów nie trafia. Uderza się dwa razy przez Swagger, traci trochę H P od trucizny i ginie od krytycznego Psychika mojego brzydala. Ostatni pojedynek z Blastoise'em. Tym razem najpierw użyłem Toxic, a potem Swagger, który ani razu nie zadziałał, ale Blastoise nie trafiał z surfa cztery razy z rzędu. Używamy Psychic, wykańcza go trucizna i wygrywamy walkę z Redem, tym samym przechodząc całe Pokemon Crystal przy użyciu tylko jednego Spinaraka. Uff. Z ręką na sercu muszę przyznać, że to wyzwanie było dużo trudniejsze od poprzedniego. Przez dłuższą część gry mieliśmy znacznie wyższy poziom od rywali, na przykład na lidze, ale mimo wszystko często napotykałem się na problem nie do przejścia i byłem zmuszony dotrenować do wyższego levelu. Pokonanie Reda jest niemożliwe bez dużej ilości szczęścia, ale jak widzieliście, Naprawdę po setkach prób udało mi się. Prawdopodobieństwo jednak jest bardzo małe. Jeśli macie lepsze pomysły, jak mogłem pokonać Reda, piszcie w komentarzu, jestem bardzo ciekawy waszej wiedzy i kreatywności. Chciałbym zaznaczyć, że tworzenie takich filmów jest dla mnie bardzo czasochłonne, więc jeżeli chcecie jakoś docenić moją pracę, to dajcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, a nie pogardzę również udostępnieniem tego filmu na jakimś pokemonowym Discordzie czy Facebooku, jeśli oczywiście regulamin na to pozwala. Moim celem jest dotrzeć do jak największej ilości osób, a bez waszej pomocy jest to bardzo trudne. Oczywiście zapraszam na swojego Discorda, Pokemonowe Friki, na którym tworzymy świetną społeczność, dzielimy się swoimi pomysłami, osiągnięciami i talentami. Zaproszenie znajdziecie poniżej w opisie filmu. Zapraszam was także na streamy, które zazwyczaj odbywają się o godzinie dwudziestej drugiej w różne randomowe dni tygodnia, więc bądźcie czujni. Tyle ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia!